No, witam, witam młodzieży, moi państwo. To nie jest clickbait, ale taki może nie do końca. Jestem teraz, za mną jest Uniwersytet w Maladze. Jestem obecnie w Hiszpanii. I dlaczego taka decyzja, i dlaczego ten filmik? No i emilówkę, to też są takie e, szczegóły. Otóż, słuchajcie, jestem teraz właśnie w Maladze. Kuczy, strasznie, strasznie bije słońce. Jestem w Maladze. Pamiętam, że na live mówiliście o takich właśnie różnych vlogach, przemyśleniach. No i super, rewelacyjnie to wygląda, bardzo ładny, bo to architektury, wydział, także bardzo ładnie to wygląda. No i powiem Wam szczerze, że jest różnica, robi wrażenie. Jest różnica, jeżeli chodzi o to, co jest u nas, a co, a co tutaj widać w środku. No więc teraz gdzieś, uda mi się zmontować, to wrzucę. Albo nie, na story to wrzucę, na Instagrama. Słuchajcie, dlaczego taka decyzja? Bo sprawdzam, sprawdzam trochę, jeżeli jest opcja, to, to sprawdzam jak to wygląda, jeżeli chodzi o popracowanie sobie zdanie, bo ja zawsze pracuję, więc jestem i w pracy, i tak naprawdę można powiedzieć na wakacjach, trochę, trochę bliźniaczo. Kiedyś myślałem, że mógłbym mieszkać w Stanach, po tym jak byłem w Kanadzie w pracy, to okazało się, że no zupełnie nie, jednak ta różnica czasowa i, i różnica kontynentu bym, nie dałbym rady, zupełnie. E, o ile w Europie, po południu Europy mi się naj, najbardziej podoba, to jest jednak, wiecie, ta sama prawie godzina, e, nie ma różnicy i tak dalej, o tyle no kwestia jest tego, czy w lato w Polsce też nie jest równie fajnie, nie? To w zimą mnie zawsze irytuje, niż, niż to, nie wiem czy wy też tak macie, że zawsze ja w zimę mówię, kurde, jakby u nas było tam, nie wiem, 15 stopni, to byłoby też fajnie, o właśnie ktoś napisał na domówka. co jest najważniejsze, w punkt punktem tego filmu, moi drodzy. Otóż Milówka 4.0 stało się faktem. 2 lipca, moi Państwo. 2 lipca to jest data na milówki, sobota, 2 lipca. Widzimy się po raz kolejny w Warszawie. Ceny są biletów te same jak na milówce 3.0, więc rewelacja. Udało się to zachować. Wydarzenie, jeżeli już będzie w trakcie, jak nagrywam, to, to, to będę to robił. To tutaj w opisie będziecie mieli wydarzenie do, na Facebooku, więc bierzcie udział w wydarzeniu, bo to nic nie kosztuje i, i będziecie mieli wtedy tam wszystkie informacje, co jak gdzie i o które jeżeli chodzi o puli, pulę biletów i jak kupić bilet? To jest też chyba kluczowa informacja. To bilet można kupić po prostu pisząc na Instagramie emilówka.domówka albo na mój mail, tutaj tu macie w opisie podany mój mail i, i profil emilówki.domówki na Instagramie, jak ktoś Instagrama nie używa. I to wszystko, tam będą jeszcze trzy tury biletów, tak jak zawsze, gdzie będzie losowanie, ale pierwsze 30 biletów, bo będzie to największa Emilówka w historii. No i najfajniejsze, o czym zaraz, to chcę właśnie, żeby to było dla tych osób co szybko, Śledzą, szybko śledzą, śledzą regularnie i szybko yy, ogarniają się, to żeby było, wiecie, żeby był taki e, taki, e, taki, tutaj, no, nie nazwa tego bonusik, ale jednak no żeby to było takie na plus, a nie na minus tak naprawdę. Yy, dlaczego mówię, że najlepsza o raz, że będzie najwięcej osób, pewnie dobijemy do 70, może 80 osób, nie mam pojęcia jeszcze, tak jak zawsze DJ, tak jak zawsze ochrona, e, tak jak zawsze moi drodzy. Yy, co ja chcę powiedzieć? ochrona. Wszystko w, w pakiecie, czyli 199 zł to jest bilet ten All Inclusive ze wszystkim. Czyli macie piwo bezalkoholowe, różne piwa alkoholowe, wódeczki. No limit, open bar. Tak samo z jedzeniem: open bar, przekąski, na ciepło. Tak, żeby tutaj wiecie żeby się dobrze trawiło, żeby nie było problemu, no wszystko jest w limicie, nie? Wszystko jest, znaczy wszystko jest no limit i tak dalej i tak dalej. Będą też dwie takie mini niespodzianki na tej Emilówce, takie żeby było fajnie, oczywiście będzie również fotograf, fotorelacja, będzie również after movie, jak zawsze u mnie na kanale, to wszystko w tym pakiecie. A jak ktoś nie jest z Warszawy i się boi, no to moi drodzy 279 zł, tak jak na poprzednio i macie już hotel ze śniadaniem na kaca rano. No to jest idealnie idealnie, Jest tu pięknie, jak jest fajnie w cieniu, bo no to jest zamiast 30 ponad stopni, grubo ponad 30 stopni w, na słońcu jest pewnie mniej niż 30 w cieniu, więc to już jest tak, tak dobrze, e, tak naprawdę. Także super imprezka, będzie zmiana lokalizacji, e, nigdy jeszcze tam nie było, będzie Ala taki, no, no nie ma to tutaj e, o, wygląda jak oświecony, ale taki nie jestem, więc może pójdę w ciemność. E, będzie, Hala beachbar, słuchajcie, będzie miejsce, żeby wyjść, zapalić, uś, posiedzieć w formie beach barowej na piasku, takie wiecie o co chodzi. Miejsce, lux luks, będzie nowo obrazu Pico Labello, będzie to naprawdę super ancko, e, wszystko zrobione, także zapraszam, macie w opisie. No i moje takie przemyślenia to to, że. Brakuje nam tego luzu, moi drodzy południowego. Brakuje nam tego luzu, to jest niesamowite, że tutaj możesz każdego wszystko zapytać. Niby w Polsce też, ale jednak my jesteśmy troszkę inaczej, nie ma tego uśmiechu i tak dalej. To niby każdy wie, ale jednak fajnie to stosować. Myślę, że jak życie nie tylko przeżyć, to właśnie stosować to u nas w kraju i pokazywać, że, że u nas też można i warto. Także piszcie, co sądzicie, z kim się widzę na emilówce w komentarzach, to piszcie, bo to jest najważniejsze. Trzymajcie się, hej.